Siema! Witam już w bodajże piątym odcinku. Powiedziałem, że jakby sprasuję to poza odcinkiem, ale postanowiłem, że fajnie by było właśnie z wami to wszystko porobić jeszcze. No to dzisiaj jakby w prasie nie ma siatki, to pojedziemy po siatkę do sklepu. Mam już zamówioną, nawet zapłacono, tylko widlakiem powiedzieli mi, że mam załadować i będę mógł sobie naładować i sprasujemy to razem. Już mam tu trzydziestkę podczepioną do dwukołówki. Otworzę bramę i zaraz jedziemy. Dobra, tu jakoś wejdę. Może wejdę tu, bo tu jakoś jest, nie umiem przycisnąć, to tu otworzę i wejdę sobie. O, wszystko, o, jeszcze kable podłączę. I tu i wsiadamy. I jedziemy po, po siatkę. Tylko tu zobaczę jeszcze, czy nic nie jedzie. Ale mi teraz śmignął. Dobra, jedziemy. Jedziemy po siatkę. I, i, i sprasujemy te belki. Myślę, że zrobimy dzisiaj jakiś w miarę porządek jeszcze na gospodarstwie. I w następnym odcinku już prace polowe. Yy, orka będzie, z tego co mi się wydaje, że no orkę będziemy robić. Chodź. Jedziemy. Mam nadzieję, że tu się zmieści do dwukołówki. Myślę, że się zmieści, ale mogłem zawsze wziąć jeszcze wóz, ale potem za bardzo nie wiem tego w domu ściągnąć, to dwukołówką będzie szybciej.
Powiedzieli, że ja mam tu dalej podjechać i wziąć tego widlaka. O, tu coś stoi chyba. Ale ten baniak nie mój... O, są tu te sznurki. To tu sobie podjadę. O. Ot-, otwieram. Idę po tego widlaka, jak powiedzieli. To mam go wziąć. O, ty, jak to działa, bo to chyba elektryczne jest, no. O, odpaliłem, coś działa. Tak. O, dobra. Bo ja jeździłem już widlakami, tylko zwykłymi, a nie takimi elektrycznymi, bo takimi się trochę inaczej jeździ. Hmm, jakby to teraz tu wsadzić? Hmm. Ja chyba to tak wsadzę, bo tak może się nie zmieścić. Ale dobra. Jakoś to jeszcze zachycić. O, dobra. Cofamy. A, odnośnie kanału. Ja chciałem wrzucać filmy codziennie, ale przez to, że się nie wyrabiam po prostu, filmy będą tak co dwa dni wrzucane. Teraz jak tu wjechać, ale może dobra, od tamtej strony jakoś. Ile sobie to ustawiłem trochę. O, tu teraz. O, mam. Dźwigam. To jakoś potem spróbuję ściągnąć, ale chyba, nie wiem, poproszę jakiegoś sąsiada, żeby mi z tym pomógł. Teraz nic tu nie widać, super. Jak cofam, nie widzę. O, tu jakoś, z tego co widzę. Oj, no, o. Teraz tak. Na dół. I odjeżdżam. Jest, jest. Zmieściło się. To jedziemy zaparkować z powrotem. Chodź. Dobra, teraz jest, jest dobrze. Cofamy. I na dół. I wyłączamy.
Zmieściło się, zmieściło się. Dobra, jakoś tu nawrócę i jakoś może drzwi zamkniemy, albo dobra, zostawimy otwarte. Jedziemy teraz. Sprasujemy, no i w następnym odcinku już orka, tak myślę. Dobra. Nic nie jedzie. No to ruszamy. Jeszcze chciałbym myjkę kupić, ale to nie wiem, jakby to zrobić. Myślę, żeby sam szlauch i po prostu podłączyć ten do kranu, do obory. Chyba tak zrobię. To już myślę, że w następnym odcinku kupię to Karchera i żeby myć, bo już trochę trzydziestka brudna jest. Dobra. Wszystko mam na pace. Czemu hamuję? Dobra, już prawie jesteśmy. Tu nasz bizonik stoi. Gdzie by tu zaparkować, żeby nie przeszkadzało? Może gdzieś tu wjadę jakoś. Albo dobra, tu zajadę, a potem jakoś nawrócę. O, tu gdzieś sadzimy. Tu dwukołówka, żeby nie przeszkadzała w prasowaniu. Gdzieś tu. O, wysiadamy.
A, jeszcze muszę... Odczepiamy. Tu sobie zaraz podjadę prasą. Mam nadzieję, że działa, bo nie sprawdzę, no sprawdzałem niby, ale to, ale ja mechanikiem nie jestem, to. Ale powinna działać, mi się wydaje. O. Podczepiamy. Trochę źle stanąłem. Muszę cofnąć. I teraz wyjechać. Tu. Dobra, załadowane. Teraz jeszcze tu. Może bym to... Albo dobra, za jeden najpierw tam. I sprasuję i potem tak do przodu się przesunę. A jakby tu wjechać? No dobra, tak może będzie lepiej. Tą Sipmą jakoś tu cofnąć. Przodem. Dobra. Wysiadam. Jakoś to rozkładam. Jakoś to trzeba tu poprze... Jak to tu się robi? O, dobra. Jest, rozkładam. Opuszczę. Tu się odpuszcza. O. A tu już jest rozłożony, dobra. Tu. Ale to ładnie wygląda ta Sipma sto trzydzieści. Dobra. Działa, działa. No tu jest dużo, to tu powoli.
O, już tu leży jakaś belka. Jeszcze tu cofnę. Dobra, tu może jakoś i zawrócę. Oj. Dobra, to może ja wysiądę lepiej. I odstawię na bok. Tu jakoś wykręcić. Jakoś może się uda wykręcić. O! Zebrałem. Teraz jakby tu przejechać. Hmm. Może tam pojadę? Albo tu zajadę. To muszę znowu cofnąć. Oj. Dobra, tu. Teraz tu. Może dźwignę, żeby się tej sieczki, co tu jest, nie zebrało. Muszę uważać. O. Jeszcze wiaderko leży. O, jakoś tu. Dobra. Czas opuścić. O. I opuszczone. I...
To jakoś. Jeszcze tu się poprawi zaraz. Chodź. Dobra. Już tu zawrócimy. Na drodze. Przepraszam, już, już odjeżdżam. Dobra. Można jechać. Tu. Dużo tych kostek dosyć. Teraz to jakoś jeszcze wykręcić trzeba. Jeszcze, żeby w drzewo nie wjechać. O. Tu. I tu. Wysiądę, trochę przestawię te kostki. I teraz tu wjeżdżamy. Odpalamy. Nie wiem, czy tu wykręcę jakoś jeszcze. No, ciężko będzie. Cofamy. I teraz jedziemy.
Może zamknę tu. Dobra. Teraz można jechać tu i tu. Dojedziemy do końca. I już mamy jakby całe wszystko zrobione. Tyl i to ja myślę, że już będziemy się żegnać na takim ładnym widoku. No jedź pan. Tu. O. No to dzięki, że wpadliście. Nara. Ja tu już jeszcze dokończę.